Witam serdecznie, prezes organizacji Gromda, odchudzony na keto diecie, jak słyszeliśmy.
Na keto jestem, powiem szczerze, że naprawdę świetnie się czuję. Żona mnie zmobilizowała i myślę, że całkiem, całkiem fajnie to wyszło. Garnitury, które miałem wcześniej, teraz nie muszę kupować, mogę śmiało w nie wchodzić i tylko się trzeba cieszyć, bo wiadomo, że oszczędności wprowadzono i tyle.
I mniej chyba na jedzenie idzie.
No czy mniej to nie bardzo, bo taki chleb keto troszkę droższy jest od tego, no ale nie, tutaj nie narzekajmy, wiadomo, że ziemniaków, makaronu, węglowodanów się nie je, no to myślę, że całkiem okej.
Gromda 18, czyli 18 można powiedzieć teraz, i chociaż tych Gromd było ciut więcej, więc jakiś specjalny jubileusz, czy raczej Gromda jak każda inna?
Nie, w tym wypadku Gromda jak każda inna, bo wiadomo, że tutaj pełnoletność to już osiągnęliśmy, ale z numeracji wynika, że to jest teraz, ale powiem szczerze, że jak patrzę na te ekstra fighty, na ten turniej i na tą walkę wieczoru, to aż się tak buzia cieszy, bo nie ukrywam, że ta walka wieczoru i wyłonienie zawodnika dla Mateusza Kubiszyna, no to myślę, że będzie fajne zestawienie później w walce o pas. Zobaczymy, kto wygra. Ja tutaj nie mówię, wiadomo, że warunki fizyczne Scarface'a są słabsze, Joker pewny siebie, panowie ręki nie podają. Konflikt między nimi jest, ja nie wiem tak naprawdę, o co chodzi, bo nie dopytuję, bo nie jestem tak naprawdę tym zainteresowany, to jest ich życie, ich sprawa, a tutaj wiadomo, że jakby to było pewnie gdzie indziej, to może by były jakieś dymy, zadymy czy coś innego, a tutaj w przypadku Gromdy musi być tak naprawdę ten szacunek zachowany i tutaj wszyscy w jakiś tam sposób się do tego dostosowują i tak jest.
To jest element strategii marketingowej, to nie mówimy, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi, nikt nie powiedział otwarcie i nikt nie powie otwarcie. Teoretycznie nie ma konfliktu, ale wszyscy wiedzą, że siekiera jest zawieszona i spadnie na czyjąś głowę w piątek.
Na pewno tak będzie, dlatego myślę, że tutaj to wiadomo, że nikt nie mówi, wszystko jest fajnie, to jest walka, ale w głębi serca, w głębi duszy i w głowie siedzi, że po prostu go rosę i pewnie tak jest, dlatego dla emocji, dla gali, dla Gromdy, dla kibiców to myślę, że fajna walka. A panowie sobie już to rozstrzygną w ringu Gromdy jutro, zobaczymy jak to wyjdzie, kto wyjdzie zwycięsko. Nie wiem, ja powiem szczerze, że ja też tutaj nie chcę nigdy typować, bo mi nie wypada. Ja po prostu każdego chłopaka w jakiś tam sposób żałuję później, jak przegra, bo wiadomo, że ja jestem sercem związany, a tym bardziej z zawodnikami tak naprawdę, którzy pokazują ten charakter, którzy są gromdziarzami, którzy nie szukają tak naprawdę wrażeń, bo wiadomo, czasami jest tak, że zawodnicy przychodzą do Gromdy, zawalczą jedną walkę i po prostu udają wielkiego gromdziarza, rozpoznawalność i później chcą iść gdzie indziej i myślą, że tam zwojują świat, bo Gromda była niedobra, bo im za mało zapłaciła, a tu się okazuje, że no, Jednak bez tej Gromdy ciężko cokolwiek manewrować i ten. Dlatego tutaj szacunek dla tych chłopaków, którzy zostawiają serce dla Gromdy, którzy są w Gromdzie tak naprawdę od samego początku, bo jak widzimy, ci zawodnicy stricte sportowi, którzy są w Gromdzie, to oni nie szukają wrażeń, oni nic nie mówią. Wiadomo, że ja jestem skłonny ze wszystkimi się dogadać i jak ktoś kogoś tylko chce i odda procent, bo odda procent, powiem szczerze, bo widziałem też ostatnio wywiad zawodnika, który wygrał narodowy i też krzyczał tam,
Wczoraj z nim <laughs> rozmawiałem na ten temat.
że Prime mu chce zabrać jakieś tam pieniądze, no to no tak, no ale no trzeba myśleć, najpierw myśleć, potem mówić, a nie mówić, a potem myśleć, no bo to wiadomo, ktoś ciebie stworzył, ktoś ci dał możliwość, ktoś ci dał szansę, no mówi chłop, że walczył za 4000 czy za ileś, za jakieś walki, zarabia milion, ma oddać 200, no to wiadomo, to jest taka kolej rzeczy, no bo jak ktoś cię stworzył, ktoś ci dał możliwość, no to żebyś zarobił te 800, to musisz 200 oddać, no to logika, no tak jak w każdym biznesie.
Ale już nie, już.
Wiadomo, że tak jest, ale ci ludzie nie rozumieją tego, no wiadomo, po czasie każdy analizuje, no i powie, no faktycznie tak było, no i to i tak samo z tymi zawodnikami, którzy walczyli na Gromdzie i na Gromdzie nie walczą i wiadomo, że część zawodników już nie ma powrotu do Gromdy, bo tutaj wiadomo, my jesteśmy jak rodzina i tutaj jeśli masz coś do powiedzenia, to przyjdź, mów normalnie, otwarcie, a nie mów za plecami, bo to właśnie nieładnie wygląda i każdy jest charakternym z zasadami, a za plecami później opowiada różne rzeczy, a później wychodzi, że ten tego nagrał, ten tego nagrał, a taki był sztywny git czy inny. Dlatego no to śmiesznie to wygląda. U nas my robimy swoje, tutaj nie trzeba nikomu nic tłumaczyć, każdy wie, co ma robić.
Zostawmy te rozgrywki już dzieciom milicjantów. W każdym <laughs> razie, że tak powiem, żeby było weselej. Natomiast powiem szczerze, wielu zawodników cieszyło się, że dzisiaj jest tutaj. Buzia się cieszyła, bo wrócił Japa, jest Archie. Są ludzie, którzy zyskali już taką rozpoznawalność, można powiedzieć, i wśród kibiców Gromdy, i też między sobą oni doskonale, doskonale się czują. Można powiedzieć, że ta Gromda jest mieszanką młodości i doświadczenia?
Ja myślę, że tak, bo tutaj wszystkim zawodnikom dajemy szansę i z tym większym, z lepszym doświadczeniem, z mniejszym. Tylko kto chce zostawić serce w ringu i chce po prostu w jakiś tam sposób zaistnieć i się pokazać, to na pewno na Gromdzie ma szansę i będzie wracał, bo zobaczmy, tak jak widzimy, Japę też walczył i naprawdę dawał niezłe walki i wiadomo, że raz było lepiej, raz gorzej, raz wygrał, raz przegrał, no ale tutaj nie o to chodzi, bo dla mnie jak zostawiasz walkę i serce w ringu, to zawsze jesteś wygrany i tutaj dla mnie nie ma znaczenia, czy ty przegrałeś, czy wygrałeś. Wiadomo, że dla tych zawodników to jest, a powiem szczerze, że nawet tak jak patrzymy na te walki W przypadku nawet tej walki mistrzowskiej Domalik z Don Diego, no to wiadomo, że serce się kroiło, bo wiadomo, że panowie obydwaj zasługiwali na ten pas i najlepiej, żeby mieli obydwaj pas, no a tu wiadomo, musiał wyjść tylko zwycięski jeden zawodnik, no szkoda było. Dlatego mówię, no tutaj dla mnie nikt nie jest przegrany po dobrej walce i myślę, że zawsze ma szansę, a tym bardziej, że się jak się zachowuje po gromdziarsku i ma wpojone te zasady, które w jakiś tam sposób my przestrzegamy. My tutaj też nie opowiadamy, nie mówimy, tylko po prostu przestrzegamy i myślę, że to o to wszystkim chodzi i myślę, że już dużo osób się przekonało do tego, że po prostu lepiej już przykład brać z tych gromdziarzy niż z takich innych patologicznych zachowań co niektórych ludzi. Dlatego mówię, no tutaj myślę, że my idziemy swoją drogą, czasami do nas strzelają, odpieramy ten atak, no ale idziemy dalej. Myślę, że tutaj w jakimś tam przypadku nas nie będą nagrywać, bo my zawsze mówimy szczerze.
No właśnie, nikt tutaj nie nagrywa, żeby to wykorzystać przeciw komuś, także to jest generalna zasada tutaj. Natomiast tak, jeśli dobrze mnie pamięć nie myli, Bartek jeszcze ma międzynarodowy pas mistrza.
Nie, Bartek ten pas tak naprawdę nie zwakował, tylko że ten pas chyba bodajże się broni po 6 czy 9 miesiącach.
Zwakował?
Jak nie bronisz, to tym bardziej później.
A z Markiem Godbirem to było?
No tak, to było bardzo dawno, dlatego to już z automatu później nie było zawodnika i automatycznie ten pas trzeba było odebrać, tym bardziej, że wiadomo, po przegranej walce, no to nie można dzierżyć tego i tego pasa, a tamtego przegrać, to nie. To wiadomo, że tutaj nie był ten pas broniony. Bartek ten pas posiada, ma, bo wygrał go, ale teraz jest wakat tego pasu i zobaczymy, być może Bartek wróci na 19 na jubileuszowej gali, może zawalczyć o ten pas międzynarodowy. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, ale jak mówimy i wiemy, mamy teraz bardzo dobrych zawodników, mamy Kubę Słomkę, który tak naprawdę świetnie się pokazał, czekał z Gorillą, myślę, że dobry pojedynek, szermierka na pięści, może nie aż tak spektakularny, jakby kibice czekali, ale dla mnie był na to naprawdę świetny, dla koneserów boksu, to myślę, że to był dobry pojedynek. I tutaj jest Bartek, no mamy naprawdę, naprawdę dużo zawodników, którzy w jakiś tam sposób zasługują na dalszą drogę i myślę, że to będą toczyć tą drogę, będą tą drogą szli. Zobaczymy, jak w przypadku walki Wasilewskiego z Gołtem, bo myślę, że tutaj Gołt miał okazję i szansę walczyć o pas. Wiadomo, że nie udało się. Marcin miał takie nadzieje teraz, żeby wrócić. Wiadomo, że tutaj też poprzeczka wysoko postawiona. Nie wiem, na ile Gołt jest jeszcze Gołtem, który był wcześniej i toczył te długie pojedynki. No zobaczymy, jutro się przekonamy. To są jutro taka niewiadoma, bo nie ukrywajmy, i jeden i drugi po porażkach i tutaj ktoś jak chce dalej iść, to musi coś udowodnić. Dlatego myślę, że oni o tym myślą i myślę, że dadzą dobrą walkę.
Ja tak analizuję, że w terminie letnim zawsze trafiała się taka gala, która przechodziła do historii, chociaż nie było tych najważniejszych walk, tak jak mieliśmy poprzednio, tak, walkę tutaj o pas mistrza, ale jednak te Gromdy przechodziły do historii. I tylko jeden zagraniczny zawodnik teraz. To jest też tak, że właśnie jest ta selekcja zawodników krajowych?
Powiem szczerze, że selekcja zawodników krajowych i mamy bardzo dużo tych zawodników, bo na tą chwilę mamy już podpisanych zawodników, którzy czekają, żeby po prostu do nich zadzwonić. I są to nieźli zawodnicy, ale myślę, że wiadomo, że na początek to muszą pewnie walczyć w turniejach. Ale są też tacy nowi, którzy w tym turnieju nie chcą walczyć, bo jak Wiking, który jest nowy i też on chciał tylko extra fight. I to wiadomo, że mu tak spełniliśmy jego życzenie, ale mamy kilku zawodników, a jeśli chodzi o tych zagranicznych zawodników, to ja jestem tak naprawdę sceptycznie do tego nastawiony, bo nie ukrywajmy, to są troszkę takie kłamczuszki na grafikę, kłamczuszki, żeby po prostu w jakiś tam sposób ich ogłosić, pokazać, a później paluszek boli. No i tak to się stało, bo ja nie ukrywam, jak widzieliście i zauważyliście, ogłosiliśmy zawodnika z Anglii, który miał walczyć, był 5 walk na gołe pięści, jakimś tam mistrzem BKB on był i mówię, no to dobra, to robimy to tak, że jeśli to jest taki dobry zawodnik, to weźmiemy go, zrobimy mu walkę, jeśli dobrze się zaprezentuje, nie chcę mówić, z kim miałby walczyć, jeśli się dobrze zaprezentuje, a wygra tą walkę, no to później w kolejnym etapie będzie mógł zawalczyć na kolejnej czy następnej walce o ten międzynarodowy pas. No bo miał historię fajną, dobrą i ten. No i co się okazało? We wtorek wszystko do poniedziałku było dobrze, we wtorek trzeba wylatywać, bo wiadomo, w środę nagrywki na Gromdzie i się okazało, że tego zawodnika nie ma. Ten drugi, który miał ksywkę Bayboy, zdezerterował. No może nie do końca zdezerterował, tylko po prostu ja już powiedziałem, że absolutnie tego zawodnika nie chcę, bo ja tak naprawdę go wziąłem w pakiecie z tamtym. Zależało mi na tamtym, menadżer się upierał, żeby był z tym, dobra, mówię, dobra, nie ma problemu, zagospodarujemy. I się okazało, tamten wypadł, ten miał przylecieć. No i co najśmieszniejsze jest to, że panowie przylecieli do Warszawy, tylko ja powiedziałem, że tutaj miejsca na Gromdzie dla tego i dla was za to zachowanie nie ma i po prostu tak się stało, że nie mamy tych dwóch Anglików, ale mamy tego Anglika Scotto, który też jest bodajże trzykrotnym mistrzem walk na gołe pięści. Oni tak wszyscy mówią, to ja nie znam, nie wiem jakiej federacji, ale ja zobaczyłem go i chcę go porównać na tle naszego zawodnika, bo w Kotsie brutalne walki, no to myślę, że on przejdzie brutalną walkę i będzie to tak jak z Domalik Savage'em. Myślę, że Luta się po nim przejedzie i wtedy porównamy i będziemy już widzieć, jaka jest moc Gromdy, bo nie ukrywajmy, ja myślę, że Gromda dzisiaj na gołe pięści jest, myślę, najmocniejsza na świecie i myślę, że możemy śmiało konkurować z innymi federacjami, możemy wystawiać 5 zawodników, niech oni 5 wystawiają i śmiało, śmiało walczymy. Jestem pewny, że tą rywalizację byśmy wygrali.
No, patrząc na to, co Mike Perry pokazywał w boksie, to gdzieś każdy mógł złapać wiatr w żagle i powiedzieć, nie, no tak, to u nas boksuje wielu zawodników, ale on się jednak sprawdzał w walkach na gołe pięści, że gdzieś ta twardość i niekoniecznie ten styl obronny przynoszą jednak efekt w Gromdzie.
No tak, tylko że wiesz, no w zależności jakiego masz dobranego rywala i na jakiej jakości, no bo to wiadomo, że walka może się toczyć i możesz się sprawdzać i możesz wygrywać 5-10 walk po kolei, no i możesz być wielki, a dostajesz jednego mocniejszego i po wszystkim, dlatego tutaj to tak tylko kwestia jest tego, u nas nie ma czegoś takiego, że ktoś sobie wybiera, no bo jak widzimy, no tutaj nikt mi nie powie, że ja kogoś oszczędzam w przypadku walki, nie wiem, Parobca z Wasilewskim na przykład, albo nie wiem, no Bicka, albo Bicka ze Spaceonem.
No, to jest bardzo mocny pojedynek.
Wiadomo, że w jakiś tam sposób trzeba tym poziomem tych zawodników dobierać, żeby ta walka jakoś wyglądała. No i staramy się tego. Myślę, że ja trochę to kumam, znam się na tym i wiem i myślę, że jestem jutro pewny, że krew się będzie lała i bitki będą dobre.
Prezes ma typ na walkę wieczoru?
Nie, <laughs> znaczy ja powiem szczerze, że już tak po analizach różnych czasami to tak albo w tą, albo w tą i później tak, no lepiej jakby ten, albo lepiej jakby tamten. Już sam nie wiem i dlatego nie chcę ja tutaj typować, bo później mi zarzucają, bo jak nawet w przypadku Kubiszyna z Domalikiem było tak, że ja coś tam niezadowolony byłem, albo pokazywali mi gdzieś jak reagowałem i mówili, że byłem za tym czy za tym. Ja jestem za wszystkimi, ja jestem za dobrą walką, tak jak mówię cały czas, a kto wygra, no wygra lepszy. No ja nie walczę, ja tylko po prostu mogę zorganizować, pomóc, żeby spełniać marzenia. No i tak jak między innymi Luta oglądał zawodnika pół roku temu, przyszedł niedawno do Gromdy i marzenia Gromda spełniła, walczy z tym zawodnikiem, którym chciał. Ma.
Prezes jest ponadto, a wy jutro bądźcie z nami, oglądajcie, od 20 startuje Gromda, możecie wcześniej wykupić też oczywiście pay-per-view. Zapraszamy bardzo serdecznie, zobaczymy, co się będzie działo. Dwa pojedynki naprawdę rozwalą system, a myślę, że nowi zawodnicy też pokażą się z jak najlepszej strony i prezes jest ponadto, pamiętajcie. Dziękuję bardzo, panie Mariuszu, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Gromda TV, wchodźcie, wykupujcie pay-per-view, do zobaczenia.